Instytut Szkoleniowy IPSUM. Transformacja ludzkiego potencjału. Ja nie prowadzę szkoleń, ja uruchamiam proces transformacji. Kim jestem? Magister ekonomii i zarządzania przedsiębiorstwem, specjalizacja H R. Posiadam ponad dwadzieścia lat doświadczenia w zarządzaniu i mentoringu. Ekspertka od zasobów ludzkich zarówno w biznesie, jak i w kontekście psychofizjologicznym. A czym moje szkolenia się wyróżniają? Lubię łączyć wiedzę z zarządzania z psychologią i medycyną zintegrowaną. Nie pracuję na tak zwanych stanowiskach, ale pracuję z człowiekiem. Szkolenia niby miękkie, ale o twardych efektach oraz spersonalizowane podejście do każdej organizacji. Dlaczego to działa? Ponieważ ja tworzę systemy szkoleniowe oparte na świadomości i odpowiedzialności. Pracownicy zdrowi psychicznie, fizycznie i emocjonalnie to przecież wydajność i lojalność dla firmy. Moje szkolenia nie kończą się na sali. Transformacja dzieje się w działaniu. Zapraszam do współpracy organizacje i firmy poszukujące autentycznej zmiany. Moje motto brzmi: nie każda zmiana jest transformacją, ale każda transformacja zaczyna się od człowieka. Jeżeli Twoja firma potrzebuje faktycznej zmiany, skontaktuj się ze mną. Do zobaczenia na szkoleniu. Magdalena Łaskawiec.